Orędzie 153. Floryda, Stany Zjednoczone, 13 maja 1978 roku. Rocznica pierwszego objawienia fatimskiego. Moja godzina nadeszła. Zobacz moje cuda na całym świecie. Moi najmilsi synowie odpowiadają coraz bardziej wspaniałomyślnie i gromadzę ich w mojej armii już ustawionej do walki. Również w tym wielkim narodzie codziennie spotykasz się z kapłanami w wieczernikach modlitwy i braterstwa. Przyjęliście moje zaproszenie i gromadzicie się razem. Moje zadanie polega na gromadzeniu was, kształtowaniu i przygotowywaniu. Nadeszła godzina wielkiej walki. Pod moimi rozkazami macie obecnie świadczyć słowem i przykładem o waszej wierności Jezusowi, Ewangelii i Kościołowi. Wkrótce wszyscy ujrzą Kościół na nowo rozkwitający i odnawiający się pod działaniem waszej niebieskiej Mamy. Kroczcie nadal w uległości, pokorze i nadziei. Moja godzina nadeszła. Udzielę mojego ducha wszystkim moim małym dzieciom, abym mogła jeszcze dzisiaj żyć i działać za waszym pośrednictwem. Dzięki temu cały świat ujrzy plan miłości, który niepokalane serce waszej niebieskiej Mamy realizuje, aby przyszło królestwo mojego Syna Jezusa.